Cześć, witajcie, ja jestem HoneyGlow i witam was w kolejnym odcinku z serii sto Dzieci Challenge. I właśnie mamuśka rysuje w tym momencie obraz, już widzę, że to arcydzieło, więc będzie na pewno drogi. I mamusia za chwilę będzie gotowała, nie wiecie jeszcze co, a dokładnie będzie gotowała tort. Niech będzie może ciasto kokosowe. Dlaczego? Dlatego, że wyskoczył mi chwilę temu komunikat, że świętujemy urodziny Simki o imieniu Lucy. Urząd... U, urządźmy jakąś wystrzałową imprezę czy coś takiego. Mamy ósmy poziom malowania i niech em, jej matka gotuje tort. Lucy śpi. Chciałabym, była, by była ogarnięta, bo każdy jest ogarnięty w tej rodzinie. No, może ty tylko śpisz. Pójdź spać do łóżka mamy. Bo ona jest leniuch leniuchuje. Dobra, może pójść spać do łóżka matki.
Uh-huh.
Bo na razie nie mamy zbytnio funduszy na ten. Jakby, jak urodzi się to dziecko, to dajemy na chwilę sobie spokój i ogarniamy te dzieci, jakie mamy.
Somas. Uh, Unga Blashu. Verpasa Esenoi. Trofa. Bahu.
Matka jest głodna, więc no to nie jest zbyt przyjemne. Może ty przez ten czas byś coś zjadła na szybko? O, siódmy poziom gotowania, więc już jakieś plusy i na pewno i zero. Czy ciasto powinno być umieszczone na środku stołu? No dobra. Przechodzę w tryb budowania. Tryb budowania i damy ciasto na środek stołu. O tak. Szklankę wody sobie usunę za jednego dolara przynajmniej coś. I dodaj świeczki urodzinowe. Tak. Wow, mój telefon zabrzmił. I teraz, kochana nasza, śpisz, ale niech każdy podejdzie.
Oh, Flina.
Dobra, jesteś? Podejdź tu. I podejdź tu. No i dobra. Poproś o pomoc w zdmuchnięciu świeczek swojej mamusi. Ale na samym starcie takie rzeczy.
Dobra, mamusia najadła się. Będziesz musiała później skorzystać z toalety. <clears throat> Więc... Nie! Stop! Nie idź nigdzie. Impreza. Właśnie o to mi chodziło. Impreza. Impreza bez jedzenia. Nie wolno teraz jeść.
Fluffy.
I nasza Lucy w tym momencie staje się nie nastolatką, tylko dorosła. Tak. Lucy zmieniła grupę wiekową. I jaką damy jej cechę? Motoryczną damy. Niech będzie. I niech będzie ona na początku wybiera rządzik. I jeszcze raz. Dobra, był ten. I teraz kim, kim będzie? Zaufańcem. Uuu, dobra. Jak ty wyglądasz? Zaplanuj strój. Okej. Ktoś tutaj przyszedł. Nie powiem kto.
Stefan Podłoga, tak się nazywa.
Nie. RiCZKO.
Aha, mi byłem z psem na dworze. Zgadnij, co zrobił.
Kabima Bivne.
Co?
Pamiętasz, jak wczoraj zjadł nam cztery kości od żeberek? Cztery żeberka?
Tak? Tak, bo mieliśmy wina.
No to teraz stawia klocki z kości, takie aż białe całe, jak po prostu taki, wiesz, wyschnięty.
Aha.
No, ukradł cztery żeber, żeberka i to taki mały, kurde, York, który był w sumie...
Nie mały York, a Maltańczyk.
No to, ale to porównanie do Yorka jest lepsze.
Ej, to jak mundurek wygląda?
Hmm, dobra, ja idę...
Detroit.
Nie. Zaraz to pas.
No dobra, no to dajmy może jej jakąś taką ładną sukienkę, albo nie, nie sukienkę. O, damy jej tam jakąś koszulkę z ten Lucy i z blondynką. I trochę mi się nie podoba, bo mam za dużo blondynek w tym domu. Mamy cztery blondynki i jednego, jednego tego, czarni, czarniusia. Okej. Może turkusowe spodenki. Może być jej strój codzienny. Tym razem będę robiła stroja tutaj. To jest strój oficjalny tutaj. Dobra, jak wygląda sportowy? Dobra, sportowy wygląda o tak. I może... Um, hmm, dam takie spodenki w kolorze białym, o.
I może coś takiego? Albo nie. Hmm, chciałabym, bym miała coś innego. O, tak! Taki różowy, myślę, że wygląda ładnie. Piżama. Hmm, myślę, że jest fajna, tylko że w jakimś innym wydaniu. Niebieski. O, bardzo fajnie. Myślę, że wygląda, ale w tym chyba lepiej. No dobra. Na imprezę to dam może... Hmm, zastanawiam się, może taka sukienka, bo ona też jest bardzo ładna. Tylko bardzo ma dużo chust. Hmm, a może coś takiego z szalikiem? Mm. Albo dam taką sukienkę. Dam taką sukienkę, troszeczkę widać. Taka, myślę, że sukienka wygląda naprawdę fajnie. Ale w tym kolorze, o. Żół, żół, żółciutka cała, niech będzie w tym wydaniu. Do pływania. Hmm. Chciałabym zobaczyć. Bo ona nie jest jakoś tak bardzo gruba. Nasze w sumie dziewczynki no nie są grube, one są naprawdę bardzo chude jak na nie. Okej. Okay. Zielony, o tak. Nie lubię koloru zielonego, ale tutaj jest bardzo ładnie. Ym, czapka mi się bardzo nie podoba. Może dam ci czapkę, ale może hmm, w takim wydaniu? O, sówka może. O, ojeju, truskawka. Dam truskawkę. Truskawkę i taką sukienkę. To jest ona. To jest całkowita truskawka. I dam ci coś takiego w tym kolorze. I czapeczka w sumie jest ładna. Chociażbym ją tak zrobiła inaczej. O, tak. A, i wło- włosy zmienić, bo to jest waż- ważne. Hmm. W sumie takie... Hmm. A może te? Chociaż nie, nie jestem pewna. O, takie może. Chociaż ona nie miała takich długich włosów. W sumie miała długie włosy, więc... Zróbmy jej może te. Hmm. Albo te, o, tak. Te. Może obcięła sobie przed tym. Hmm. Można, może mieć tak, mogę mieć taką teorię. Obcięła sobie przed urodzinami włosy, po urodzinach włosy. Dobra, jak wygląda na zimnej pogodzie tej czapce? Fajnie. A tutaj też fajnie. Ojej, jak słodko. Widzimy się w grze.
Mhm. Już pierwsze rzeczy się dzieją. Urodziny naszej małej i ten. Myślę, że to wygląda dobrze.
Oh.
Korzystaj może i zjedz sobie ciasteczko kokosowe.
Urno.
Lucy, jesteś ty higiena. Higiena.
Rona.
Higiena. Mamuśka się wysikała i szybko. A pytanie, a dzieci mogą malować? Nie, nie mogą. Ale za to wiem. Kiedy ty idziesz do szkoły? Za dwa dni. No ale już um, odrób sobie lekcję i tak. Osiągnij drugi poziom, no. A jakie ty masz poziomy? Ty masz po drugich poziomach i ten. Jeden poziom umysłowy. Okej, może... Jesteś troszeczkę, wiem, że jesteś taką dziewczyną, która jest leniwa zazwyczaj do szkoły, ale może ten... Mm, no dobra, pozwalam ci lenichować. Na razie ważne to, żeby ten... Um, ogarnąć rodzinę. I jak tam ty chcesz delikatnie do łazienki i nie możesz skorzystać. A pomoc? Tomek nie mo może tego zrobić bez pomocy kogoś dorosłego. No to nie mogę kliknąć pomocy, jeśli on potrzebuje pomocy. No dobra, użyję pieluszki. <laughs> A może, nie wiem. Ale teraz mam wielki problem, bo mam bardzo mało funduszy. Może zrobię jakiś malutki tutaj pokój. Okej, zrobię taki pokoik. Dobra, może tak. Ojeju, nie, nie. No, może nie tak. Hmm, a jakby to zmniejszyć to, troszeczkę ten tutaj tak pokój? O. Dlaczego mi zabrało pieniądze za to, że zmniejszyłam?
No i tutaj zostaje. Powinno mi to oddać pieniądze. <laughs> Ale nie wnikam. To przecież gra. I zrobię taki dla dziewczynek raz, dwa. Tylko z łóżkami. Powiem szczerze, taki może poczwórny byłoby lepszy. No i okienka usunę. Nie ma okien w pokoju dzieci, więc dodam jakieś takie okienko. O tak. Po trzy takie okienka. Dam jakąś lampkę, bo niczego tu nie widzę. Chciałabym, by dziewczynki miały troszeczkę jakby prywatności. Coś takiego. Zrobię ten pokój i widzimy się za chwilę. Dobra, słuchajcie, jesteśmy z powrotem. Zrobiłam taki pokój dla dziewczynek w kolorach różu. Wiem, że tak za bardzo tutaj nic nie ma, no ale jakiś pokój mają, co nie? No właśnie. I chciałabym dać jakiś, i chciałabym dać ten tablet do pokoju dla tych, dla dzieciaczków, dzieciorów. I w sumie kupię tańszy kibelek. Niebieski, bo niebieski to dla dziewczynki, dla chłopca. I widzicie, tak się zarabia. Dziewczynki mają taki po pokój, jeszcze muszę dach dobudować i będzie skończony. Więc ja to robię. Na waszych oczach, że nie oszukuję. No w sumie, jak można oszukać, jak mam tylko dwa tysiące? W sumie stać mnie na tańsze te łóżka. Hmm. Okej. Okay. No dobra. Myślę, że to już jest pokój gotowy, taki dla dziewczynek. W sumie teraz chłop ma, sam mieszka, sam ma taki duży pokój dla czwórki. Hmm. I za ile jest M, M sześć, trzeci ten za szesnaście godzin?
Rysuj obraz abstrakcyjny, bo za niego dostajemy naprawdę sporo kasy. A jak ty? No to dobrze, może byś grał w gry, bo chciałabym, byś miał jakiś tam poziomy.
Oh.
Dobra. Jak u ciebie? Każdy chce korzystać z toalety, więc... Um, ty też gdzie jesteś? Dobra, jak zjesz, to kto ma najmniej do po prostu do korzystania z toalety? Każdy chce delikatnie ko- korzystać z toalety, matka nawet też, nie, matka nie. Dobra, no to ty skorzystasz potem z toalety. Um, ty, ty już masz, może przejmij sobie, może dziewczynki niech mają przejmij łóżko dla siebie, przejmij łóżko dla dziewczynki i tutaj dla naszej drugiej. Na pewno będziemy rozbudować ten dom i będzie drugie piętro, ale jak na razie to tak myślę, że jest w porządku. W porządku. Mhm. Został. I
Schleezem.
masz tak, z mamą takie relacje, a z braciszkiem też masz dobre relacje.
Oh, Vadish.
Może jesteś delikatnie głodny.
Barf.
W sumie jest jeszcze, weź kawałek. Masz drugi poziom, więc jest okej. Weź sobie kawałek. Dziewczynki, jesteście w miarę ogarnięte, tylko zabawę ty masz to straszną, więc może... Nie, nie zdążysz się pobawić lalkami ani nic, bo za niecałe kilka minut idziesz do szkoły, więc myślę, że już nie ma, nie ma szans po prostu. Potem może oglądaj kanały
Arba.
dziecięce. <laughs>
Wa.
O, ale brzuchol już mamy.
Oh.
Um, I weź
Ah.
ty jesteś szczęśliwy, bo ten oglądasz, matka ogląda tą bajkę z jednego powodu.
Uh-huh.
Ty też jesteś głodna, no to e, zje, weź kawałek.
Aw.
Halo, no idź do szkoły. A dobra, ty nie musisz przecież. Zapomniałam. Może...
Naba.
Zarba Obrina.
Oglądaj aku aktualny kanał. Oglądaj aktualny kanał.
<laughs> Waya.
Mama je, ona je, mamuśka.
Guamato.
Dobra, ty masz, jesteś w miarę ogarnięta, zjedz. Zjedz, śpi i będziesz potem abstrakt. Następny obrazek rysowała. A w sumie jak ty taki jesteś, rozwinę ci jedną umiejętność, taką kreatywność może ci rozwinę, więc rysuj pojazdy.
Perfapazoo Zumbo. Omoy Jabby Joe.
Ty oglądaj sobie i jedz. Czemu ty? Dobra, jesz. Dobra. Um, to sprzedam. Talerzyk też sprzedam. Okej. Ciasto też sprzedam w sumie, bo godzinę będzie aktualne, no to... A w sumie dam je do lodówki. I tutaj... Hmm. Dobra, jeszcze nie. I teraz będzie tak. Może nie oglądaj, a pójdź sobie śpi. To mnie dobija. Nie możesz korzystać z nocnika. Święto miłości, dzień miłości. <clears throat> Co się dzieje? Jesteś śpiąca. Byłaś ogarnięta przed wyjściem. Byłaś się.
Uh-huh.
Już w sumie matka może mieć inne łóżko. Jakieś swoje takie. Mm, skorzystaj z toalety i może... Co ty idziesz? Obraz filozoficzny może za chwilę. <clears throat> Jak skorzystasz, to zaczniesz malować. Um, ucz się pilnie. Jaką ty masz um, ocenę? Dobra, ale chciała, um, jesteś już um, prawie szósteczkową uczennicą. Bo jak jest szósteczka w szkole, to ten. Prawie, jesteś na razie szóstka, a ty jesteś um, um, piątkową uczennicą, więc...
To już słabiej, więc szósteczka będzie i piątka i musi być, muszą być szóstki, więc nie może być żadnych czwórek albo coś takiego.
Oh.
Może jak narysowałaś, powieszę to na ścianie. A czy to jest coś warte trzy dolary? Baw się lalkami. A jak wrócisz, to pójdź spać do swojego łóżka. Śpi potem i to jest czyja?
Kumia.
To jest łóżko Kasi. To jest łóżko Ani. A kto jest zmęczony? Dobra. Jak wrócisz, pójdziesz spać. A jak wrócisz, może będziesz... Możesz?
Veal.
Może podejdź do mamy i w górę obejdź pieluszkę, może nie.
On Chibi.
Pomoc w czytaniu książki Gawosz może.
Huh?
Gawosz.
<laughs>
Gawosz.
Overoy.
Fiszki.
Timsy.
Myślę, że na razie gawosz.
Kizoy. Kizoy.
Jak to zrobisz, będzie chyba dobrze, ale to będzie na tyle chyba w tym odcinku. Ja byłam Honey Glow, ze mną był RiCZKO, którego już nie ma. Na razie. No i cześć.
Yep.